Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na prezentacji drużyny Zdunek Wybrzeże Gdańsk na sezon 2019.
Cześć, jestem Ania. Cześć, jestem Patrycja. Cześć, jestem Daria. Cześć, jestem Natalia.
Zdunek Wybrzeże Gdańsk.
Zębatka.
Zębatka.
To był inny niż na treningu.
Jak Ci się podobała nasza dzisiejsza prezentacja? Udało Ci się zdobyć autografy od każdego zawodnika?
Tak. Jak zwykle super.
No, fajna była. Bardzo fajna. Było bardzo super. Pozdrawiam wszystkich kibiców, zawodników. Polecam. Bardzo przystojnych mamy żużlowców i zabawnych i ogólnie się super bawiłam.
Jestem mile zaskoczony, że tutaj taka grona kibiców nas przywitało jako cały zespół. Naprawdę miłe przywitanie dla nas wszystkich i liczymy, że jeszcze więcej będzie na trybunach.
It's really funny. Everyone is happy here, so and that's make me happy and make so I score points. So that's the easy way.